Dzień dobry Państwu, witamy na kolejnym spotkaniu z cyklu mini wykładów e, przed namiotem. Dzisiaj naszym gościem jest Grzegorz Braun, reżyser.
Można powiedzieć, że, że wszystko jest w porządku, dlatego że gdyby z Gwiazdy Śmierci przy ulicy Czerskiej w Warszawie e, reklamowano Państwu moją osobę i zachęcano do oglądania moich filmów, no to wtedy musiałbym się bardzo poważnie zastanowić nad swoim życiem e, i, i to bym poczytywał sobie za, e, za powód do jakiegoś rachunku sumienia i to by mnie przerażało. E, póki Póki stamtąd mnie nie reklamują i Państwu nie zalecają jako autorytetu, broń Boże, moralnego, no to jeszcze wszystko jest w granicach, w granicach normy, to się trzyma. No, sytuacja jest taka, że żyjemy w państwie, w którym nie było Norymbergi <laughs> na zbrodniarzy. I wyobraźcie sobie Państwo, jakby to było, jakby u naszego sąsiada zachodniego Norymbergi nie było. No byłoby właśnie tak samo fajnie, żeby... Jakby głupi Goebbels sobie nie odebrał życia, to by poczekał parę latek i, i zacząłby wydawać poczytną gazetę pod tytułem Nine na przykład. Poczekałby jeszcze parę lat, założyłby jakieś radio, telewizję, zostałby pionierem nowoczesnych mediów, tak by o nim pisały kolorowe gazety o Goebbelsie. Na przykład Himmler wygłosiłby z trybuny dwudziestego zjazdu N S D A P krytyczny referat potępiający kult jednostki Adolfa Hitlera i zostałby, zostałby patronem odwilży post-N S D A P-owskiej, prawda? Nie, czemu post? N S D A P spokojnie by dalej funkcjonowało, no może by zmieniło troszkę szyld, ale by zostali ci wszyscy S S-mani porządnymi właśnie biznesmenami, bo tak by się to wszystko roztasowało. A redaktorzy Nowego Kuriera Warszawskiego, pamiętacie, no nie wszyscy pamiętają, mniejszość pamięta, że była tutaj taka gazeta w Warszawie, taka, co to się mówiło, gadzinowa, prawda? Ci redaktorzy by bez kompleksów wspominali lata, początek lat czterdziestych jako najlepsze lata swojego życia. Ci, co się zapisali do Hitlerjugend i, i różni Volksdeutsche opowiadaliby o ukąszeniu, nie wiem jakim tam ukąszeniu, prawda? I, i tak by to się układało w Niemczech. Otóż my w takim państwie, w którym Norymbergi nie było, żyjemy. Właśnie w takim państwie, w którym Volksdeutsche, czerwoni Volksdeutsche i zaprzańcy, i zdrajcy nie rozmawiają ze sobą na ulicy, prawda? Tylko zajmują okoliczne pałace ukradzione <laughs> właścicielom. Okoliczne pałace zajmują. No. Na pytanie, co robić, no to, to Wujek Dobra Rada udziela takiej rady, że, że przede wszystkim nie udawać, że wszystko jest normalne, że to jest normalny kraj. No, rok temu, rok temu została zgładzona głowa państwa polskiego, została ścięta gładko, została wykonana wstrząsająca, trwająca do dzisiaj operacja dezinformacji, usypiania pacjenta. To jest po prostu wszystko jak, jak z tego milczenia owiec dwa czy trzy. To znaczy pacjent, któremu wyjadają mózg łyżeczką, jeszcze gada i się uśmiecha i mówi, że, że wszystko jest w porządku, prawda? No ja miałem, ja miałem takie kolejne potwierdzenie, że państwo polskie nie istnieje. No bo właśnie to, to co do tego nie trzeba udawać, prawda? To trzeba <laughs> sobie wyraźnie powiedzieć, że ono nie istnieje, bo jeżeli kryterium funkcjonalności państwa jest to, czy ono potrafi zapewnić przeżycie, życie i przeżycie, no przynajmniej jakiejś sitwie aparatczyków, no to tutaj nie dało rady, nie dało rady przed rokiem. A potwierdzenie, że państwa nie ma, to było, kiedy przyjechał pan prezydent Imperium Amerykańskiego tutaj kilka dni temu. Czy państwo oglądaliście to na żywo w telewizorze? Czy oglądaliście to na żywo po kolei? Bo ja przez przypadek piłem akurat kawę i gapiłem się w telewizor i co zobaczyłem? Taki szczegół, o którym jakoś nie piszą, jakoś nie piszą koleżanki i koledzy. Taki moment, że no tutaj państwo mieszkacie w Warszawie, ja jestem z prowincji, więc to państwo mieliście zamknięte miasto na, na y, parę godzin ładnych przed lądowaniem Air Force One. I potem on jedzie, i jedzie tutaj pod ten pomnik i chwacko się uwija, tam kompania honorowa dziesięć minut i po krzyku z jakimiś tam weteranami się zdawkowo sobie kiwnął głową i jedzie pod pomnik bohaterów getta. Tam sprawa trwa dłużej, tam, bo tam są naprawdę miłe rozmowy, zupełnie tak miłe, jak kiedy nasz rząd pojechał na tę sesję specjalną do Tel Awiwu szereg tygodni temu i my nie wiemy, o czym tam radzili. To jest ciekawe, prawda? Więc tutaj było miło i teraz, i to jest ten szczegół, który mógł zobaczyć tylko ten, kto to oglądał na żywo. A prezydent nasz, tak, prezydent nasz stoi w drzwiach pałacu. Stoi w drzwiach, i to pokazuje telewizja, stoi w drzwiach pałacu. Oni tam gawędzą pod pomnikiem, to jest parę rzutów beretem jednak stąd, a ten stoi w drzwiach pałacu. I teraz, proszę państwa, on stoi w drzwiach, a pan prezydent Obama po pół godzinie miłej rozmowy i, i zobowiązaniu się, że przyjedzie na otwarcie tego Muzeum Głównego Historii Polski, które ma być tam zbudowane, Pan prezydent nie jedzie, pan prezydent Obama, do, do tego miejsca, w którym tutaj jest osadzony pan Komorowski pracuje, tylko jedzie do hotelu zmienić koszulę, jak słyszę. I teraz co z tego wynika? Z tego jednego obrazka, że stał w drzwiach jak gwizdek, przepraszam, stał. Z tego wynika, że ta... Ale proszę Państwa, tu nie ma, nie ma żartów, bo to znaczy, że my jesteśmy obsługiwani przez tą postsowiecką agenturę w naszym post-P R L-u, jesteśmy obsługiwani kolesiami na takim poziomie, że nawet ich własna bezpieka nie dba o nich, nie dba o nich, pomiata nimi do tego stopnia, że jemu żaden, przepraszam, podrzędny borowiec nie ma wobec niego tyle lojalności, żeby zadzwonić do żony jego na komórkę, żeby on siedział w kapciach dalej i czytał gazetę, a nie wychodził do drzwi pałacu, bo, bo jeszcze nie czas. Bo jest, czyli tak jest ten, ten, ta ludzie, którzy, którzy zostali wydelegowani, te pionki wstawio, wstawione do fasady tego, co, co udaje, co się podszywa pod państwo polskie, to są ludzie, o których, o których ich włas, właśnie <laughs> oficerowie prowadzący i obsługujący ich oficerowie nie dbają. Nie szanują ich. No prosta sprawa, no prosta sprawa. Wystawili go, wyszedł, a to jeszcze nie czas był, prawda? I musiał tam potem się schować, a potem pan prezydent Obama przyjechał na kolację. Czyli państwa polskiego nie ma w tym stopniu zatrważającym, że nawet to nie jest jakaś, że tak powiem, dziarska junta, która by sitwa, która by się jakoś trzymała razem i dbała o siebie. Więc jeśli o niego tak nie dbają, to któż zadba o państwa? Tak? <laughs> Któż zadba o państwa? Jeżeli jego do wiatru wystawili, to do jakiego wiatru nas wystawią, prawda? I, i jeżeli my nie wiemy, o czym oni rozmawiali w jednym i w drugim miejscu i opowiada nam się jakieś głodne kawałki, to, to bądźmy jednego pewni, że na cokolwiek się umówił z tymi naszymi plenipotentami tej masy upadłościowej po Polsce, na cokolwiek się umówił jeden zarządca właśnie z Waszyngtonu, drugi zarządca z Moskwy, trzeci, trzeci z Berlina, czwarty z Tel Awiwu, piąty z Paryża, to na cokolwiek oni się zmawiają, nas, proszę Państwa, nikt nie weźmie tutaj w obronę. Także ratuj się kto może. Ratuj się kto może, dlatego że jesteście państwo bezbronni. Nie macie państwa, które by dbało o jakikolwiek wasz interes i interesik. No tyle.
Mam pytanie do, odnośnie e,
Nie. Braun pójdzie na wybory, moim zdaniem.
Zawsze chodzę, proszę pani, zawsze chodzę. Nie zdarzyło mi się jeszcze głosować za, zawsze głosuję przeciw. Tak? To znaczy zawsze sobie tak kalkuluję, że jak ja nie wrzucę tej mojej karteczki, to znaczy, że oddałem punkt takim już, jakby to powiedzieć, jawnym zdrajcom i sprzedawczykom i łobuzom, którzy się nawet nie szminkują, prawda? Więc pójdę głosować, żeby nie było, że zostając w domu, ja głosuję na Rycha, Zbycha, Zdzicha, Grzecha i, i Mira. Kraina Węgrów, domena Węgrów, państwo Węgrów, jakie to piękne. U nich to jest jedno słowo. No więc dlaczego u nas nie mogłoby to być jedno słowo? Polska. Tak? Polska, Polska. Korona polska, a potem niech się inni do nas przyłączą, to wtedy znowu zrobimy Rzeczpospolitą kilku narodów, prawda? To byłby dobry projekt, ale najpierw trzeba podnieść koronę polską. Otóż Węgrzy wspominają koronę świętego Stefana. Wspominają i to właśnie nie jakiś gawędziarz na deptaku, przepraszam, z całym szacunkiem, tylko preambuła nowej konstytucji. Zaczyna się od słów Boże błogosław Węgrom, tak? I mówi się o koronie świętego Stefana. No to Węgrzy mają kilka punktów do przodu. To już teraz może Pan Bóg im pobłogosławi przed nami. To jakby oni odzyskali, jakby oni zdobyli, jakby im Pan Bóg darował jakiegoś króla Ludwika, to my potem możemy mieć z tego dodatkową końcówkę banderoli, czyli króla Jadwigę drugą, prawda? I to już jest polityka całkiem realna. Nie powinien taki jeden czy drugi łajdak i kłamca przysłaniać nam faktu historycznego, jakim jest triumfalne co do bilansu przejście Kościoła katolickiego w Polsce, przejście przez Morze Czerwone. To przejście ma bilans nader pozytywny. Wyjątkowo pozytywny. Dzięki temu właśnie, że możemy te dokumenty, chociaż szczątkowo, ale jednak częściowo zachowane czytać, to możemy z naukową pewnością stwierdzać, nie przypuszczać, nie dywagować, tylko możemy stwierdzić, to jest pewnik, że aż ośmiu, dziewięciu na dziesięciu duchownych dało radę, nie wymiękło, nie, nie poddało się presji. Mówię duchownych, ale powinienem mówić przedstawicieli kleru katolickiego, bo to przecież czy to seminarzysta, czy nowicjuszka w zakonie, samo wstąpienie do tej w szeregi, tej wrogiej z punktu widzenia komuny organizacji, jaką był Kościół katolicki, to skutkowało założeniem tak zwanej teczki. Prawda? Żadna inna, mówiąc po świecku, grupa zawodowa nie była definiowana przez system sowiecki jako wrogi z definicji. Jako wroga z definicji. Żadna grupa zawodowa. Tylko, tylko wszyscy, którzy wstępowali w szeregi tej wrogiej organizacji, która wprawdzie nie ma armat, ale szefa ma w Watykanie. Yy, jeszcze nie ma obecnego szefa I P N, tylko, tylko jest kandydat w drodze. Yy, No i cóż, proszę Państwa, to jest kandydat z Wrocławia.
To jest kandydat z Wrocławia, prawda? No. E, proszę Państwa, proszę Państwa, pan Mariusz Kamiński jest takim, e, przepraszam, przepraszam pana Mariusza <laughs> Kamińskiego, e, pan Łukasz Kamiński z Wrocławia. Tak, teraz tym lepiej Państwo zapamiętacie to rozróżnienie dzięki tej pomyłce. Pan Łukasz Kamiński jest współautorem takiej publikacji, tomu dokumentów do historii S W, Solidarności Walczącej, w którym to tomie grubym jest dużo ciekawych dokumentów, ale na wszelki wypadek w indeksie nazwisk pod S nie znajdziecie Państwo Grzegorza Schetyny, natomiast pod R znajdziecie w cudzysłów ujęty pseudonim Radek. Pseudonim organizacyjny, pseudonim Grzegorza Schetyny jako członka Solidarności Walczącej. I tam różne ciekawe rzeczy można przeczytać w tym tomie, między innymi to, że Grzegorz Schetyna już w połowie lat osiemdziesiątych jest człowiekiem, który, który nie jest zagadką dla Służby Bezpieczeństwa, którego aktywność, działalność jako e, e, działacza Solidarności Walczącej nie jest tajemnicą dla Służby Bezpieczeństwa. No więc zadajcie Państwo sobie pytanie, jak, znając realia połowy lat osiemdziesiątych, e, jak zdekonspirowanie przez Służbę Bezpieczeństwa kończyło się dla uczciwych ludzi, e, jeśli, e, jeśli byli tym, za kogo nam się podawali. A jaka rewolucja wynikła wtedy w biografii Grzegorza Schetyny po zdekonspirowaniu przez Służbę Bezpieczeństwa? No, wyjechał do brata do Kanady po raz kolejny. Wrócił już nie do S W, bo tam mu się, że tak powiem, ścieżka kariery urwała z pewnych przyczyn, natomiast wrócił na przewodniczącego N Z S u na Uniwersytecie Wrocławskim i jako przewodniczący N Z S u następnie został y, chyba pierwszym, może nawet jedynym z liderów tej organizacji nielegalnej. Został postokrągłostołowym, najpierw dyrektorem Urzędu Wojewódzkiego, potem wicewojewodą, y, a równocześnie współwłaścicielem jednej z pierwszych rozgłośni prywatnych radiowych, klubu wojskowego, sportowego y, Śląsk, prawda? I tak, otóż pan Łukasz Kamiński jest takim historykiem przezornym, że albo nie zauważył, co poddawałoby w wątpliwość jego skrupulatność jako historyka, czego nie śmiem czynić, bo uważam, że jest bardzo skrupulatnym człowiekiem, ale zatem jest na tyle, jest na tyle, jest na tyle, no i Państwo tutaj wstawcie epitet, żeby, żeby dawać do druku książkę, w której pod S Schetyny nie ma, chociaż Radek pod R jest. No i jeśli wedle tego modus operandi będzie dalej pisana najnowsza historia Polski, no to, to, to ratuj się kto może.
Takie, no trochę zadziwia mnie jakby tutaj wchodzenie w jakieś konweniencje pana Korwina-Mikke z panem Palikotem. Czy mógłby pan coś na ten temat?
Nad tym ostatnim bardzo ubolewam, proszę pani. Nad tym ostatnim bardzo ubolewam, dlatego że pan, dlatego że pan Janusz Korwin-Mikke jest człowiekiem, któremu osobiście wiele zawdzięczam. Jako czytelnik jego tekstów i jako słuchacz jego analiz współczesności i wykładów historii, ale co innego, ale co innego jest Janusz Korwin-Mikke jako człowiek mający swoim piórem wielkie zasługi dla przywrócenia statusu logiki dwuwartościowej i zdrowego rozsądku w ekonomii, a co innego jest Janusz Korwin-Mikke jako działacz polityczny.